Mamy dziewięćset dwadzieścia. Dzień dobry z serbskiego parkingu na autostradzie. Wczorajszy plan dojechania do Czarnogóry skończył się jak każdy plan dojechania danego dnia gdziekolwiek. Mamy do granicy jeszcze dwieście kilometrów, jest jakaś ósma rano, ogarniamy się. Będziemy zaraz stąd uciekać. Mopy na serbskich autostradach są trochę gorsze niż polskie, ale generalnie jest spoko, są tojki, są śmietniki. Co prawda nie ma żadnej wody, ale, ale można spokojnie postać, są kamery, więc jakoś tak bezpieczniej. Eee, zbieramy się i jedziemy dalej. Nie mamy nadal internetu, nie mamy drogi naniesionej na, na Google, ale, ale teraz to już jest kawałek jedną drogą, tak na dobrą sprawę zjeżdżamy z autostrady i, i ciśniemy cały czas tylko jedną drogą.
In a combination style. Calcavano Valcano. Grajewski.
Mister Herba, herbalist, coming with the sound baba from the Middle East. Come off a ganja and a palm off banana. Got the reputation for my make you Palestine. Bubbling on a good vibe, me a positive selector. Coming a back up so y'all can not caseta. Sibbly bang bang, a la sax in a trumpeta. Ranti, globalista keta. Globalista keta.
Zatrzymaliśmy się na śniadanie. Jesteśmy na trasie Užic?
Z Užic wyjechaliśmy.
Z Užic. Z Užic do Zlatiboru. Jest godzina jedenasta, a naszemu śniadaniu taki widok. Jak będę wiedziała, gdzie to, to wam napiszę. Dokładnie. Czekamy na granicy serbsko-czarnogórskiej, bo jest kolejka. E, oczywiście jest bezpański pies. To jest ciekawe, my musimy mieć paszport. Ciekawe tylko, czy one też muszą mieć. Jak one <laughs> tutaj funkcjonują. O, jest okropnie ciepło. A kolejka się wlecze strasznie.
Ale granica położona w bardzo urokliwym miejscu.
No, jest pięknie. Pokażę wam. Nie wiem, skąd ja to sobie wymyśliłam, że będzie tylko jedno przejście graniczne. Jest i drugie. Pochwal się, co zrobiłeś. <laughs>
Prawie dostałem mandat za przekroczenie prędkości. Na szczęście niedużo chyba, bo dostaliśmy tylko pouczenie. No i tyle.
Generalnie obyło się bez mandatu.
In a combination style. Grajewski! Me say herba, herbalist. Coming with the sound baba from the Middle East. Farmer of a ganja and a farmer of banana. Got the reputation for my make you
Dojechaliśmy do punktu widokowego na rzece Tarze, właściwie w kanionie rzeki Tary. Yy, tak, ona ma taki kolor, bardzo sympatyczny i bardzo zimną wodę. E, droga wzdłuż kanionu rzeki Tary to około czterdzieści kilometrów. Jest całkiem prostą drogą, przyjemnie się jedzie, bardzo widokową. E, nagrałam timelapsy, to zobaczycie, jak to wygląda. E, chyba najlepiej jest przyjechać od granicy serbskiej, bo wtedy punktem kulminacyjnym jest most, most na rzece Tarze.